W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zanim pomodlimy się wspólnie, posłuchajmy Słowa Bożego. W Ewangelii według świętego Marka, rozdział pierwszy, werset trzydziesty piąty, jest napisane: Bardzo wcześnie rano, gdy jeszcze było ciemno, Jezus wstał, wyszedł z domu i udał się na miejsce pustynne, gdzie się modlił. Nawet Jezus, Syn Boży, rozumiał potrzebę modlitwy w samotności. Często oddalał się, by rozmawiać z Ojcem na pustyni, gdzie pościł przez czterdzieści dni, a później w ogrodzie Getsemani, tuż przed swoją męką. Dał nam przykład, że warto szukać ciszy, by spotkać się z Bogiem. Kiedy znajdujesz chwilę na modlitwę, szczególnie na początku lub końcu dnia, Bóg błogosławi Twój czas. Zauważysz wtedy, że dzień lub noc stają się spokojniejsze, że w Twoim sercu pojawia się siła, pokój i skupienie. Ale kiedy odkładasz modlitwę na później, myśląc, pomodlę się później, często ten moment nigdy nie przychodzi. Świat porywa cię w biegu, obowiązki się mnożą i nagle orientujesz się, że cały dzień minął bez spotkania z Bogiem. A kiedy kolejne dni mijają w pośpiechu, twój umysł wypełnia się sprawami tego świata zamiast Bożym Słowem. Właśnie wtedy trzeba uważać, bo zamiast pozwolić Bogu wypełnić twoje serce, pozwalasz, by świat zajął w nim jego miejsce. List do Kolosan, rozdział trzeci, wersety pierwszy i drugi przypomina: Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. Jezus zaprasza cię, byś szukał Jego królestwa najpierw. A to zaczyna się od tego, jak zaczynasz i kończysz swój dzień. Modlitwa wieczorna. Panie Jezu, oddaję Tobie ten dzień, cały, taki jaki był. Dziękuję Ci za Twoją obecność, za każdą chwilę, w której byłeś blisko, nawet jeśli tego nie zauważyłem. Panie, Ty znasz moje serce. Wiesz, co mnie dziś cieszyło, a co bolało. Wiesz, z czym walczę, czego się lękam. I wiesz, jak bardzo potrzebuję Twojego pokoju. Dlatego oddaję Ci wszystko. Każdą radość, każde zmartwienie, każdy błąd. Proszę, obejmij mnie swoją łaską. Niech Twoja miłość oczyści moje serce z niepokoju i zwątpienia. Napełnij mnie pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie.
Takim pokojem, który ucisza serce, gdy myśli są niespokojne, i uspokaja duszę, gdy życie wydaje się zbyt trudne. Chroń mnie, Ojcze, od wszystkiego, co mogłoby mnie zranić, od pokus, od lęku, od złych myśli, które nie pochodzą od Ciebie. Daj mi mądrość, abym potrafił wybierać dobro i siłę, by odrzucać to, co mnie od Ciebie oddala. Panie, wejdź dziś na tron mojego serca. Bądź królem moich emocji i myśli. Niech żadne zmartwienie nie odbiera mi wiary, a żaden strach nie przysłoni Twojej obecności. Niech Twoje światło towarzyszy mi w każdym momencie nocy. Niech Twoja bliskość będzie moją siłą, bo nic na tym świecie nie może oddzielić mnie od Twojej miłości. Ucz mnie, Panie, wybierać Twoją drogę w każdej sytuacji, by każda decyzja, którą podejmuję, przybliżała mnie do Ciebie. Chcę żyć Twoją miłością, nie tylko w wielkich chwilach, ale także w drobnych gestach, w codziennych słowach i czynach. Pomóż mi, Panie, dostrzegać Twoją obecność tam, gdzie inni widzą tylko przypadek. Niech Twój pokój i prowadzenie towarzyszą mi wszędzie, gdzie pójdę. Jezu, proszę Cię o Twoją ochronę. Okryj mnie i moich bliskich swoją najświętszą krwią. Otocz nas Twoją miłością, tak jak otaczałeś swój lud w drodze przez pustynię, gdy prowadził ich słup ognia nocą i obłok w dzień. Niech Twoja święta obecność strzeże naszego domu, naszych myśli i naszych serc. Chroń nas od wszystkiego, co złe, widzialnego i niewidzialnego. Niech Twój Duch Święty zamieszka wśród nas, napełniając nasze życie spokojem i błogosławieństwem. Boże, Ty znasz przyszłość, której ja nie znam. Ty widzisz każdy krok, zanim go zrobię. Dlatego ufam Ci całym sercem. Nie wiem, co przyniesie jutro, ale wiem, że Ty będziesz tam pierwszy. Daj mi, Panie, odwagę, bym mógł iść przez życie z wiarą. Naucz mnie ufać Tobie bardziej niż swoim obawom. Bądź moim przewodnikiem, moją ostoją i pokojem w każdej burzy. Niech Twoja łaska prowadzi mnie drogą, która prowadzi do Ciebie. Ty jesteś moim Ojcem, moim pasterzem, moim ucieczką. Kiedy brakuje mi sił, przypomnij mi, że Twoja moc w słabości się doskonali. Pomóż mi ufać, że nawet jeśli nie rozumiem wszystkiego, Ty zawsze działasz. Po cichu, w tle, dla mojego dobra.
Panie, ucisz każdy głos zwątpienia i każde kłamstwo, które próbuje wkradać się do mojego serca. Przypominaj mi, że Twoje drogi są wyższe niż moje, a Twoja mądrość przekracza wszystko, co mogę pojąć. Chroń mnie przed egoizmem, przed słowami, które ranią i przed czynami, które nie przynoszą Ci chwały. Pomóż mi patrzeć na innych z miłością, tak jak Ty patrzysz na mnie, z łagodnością i cierpliwością. Czasem trudno nie ulec zniechęceniu, gdy wokół tyle smutku, krytyki i niesprawiedliwości. Ale proszę, Panie, pomóż mi nie poddawać się. Niech moje serce pozostanie zanurzone w Tobie, nawet gdy świat próbuje zagłuszyć Twoje słowo. Dziękuję Ci, Panie, za dar tego dnia, za wszystko, co przyniósł, dobre i trudne, za to, że nigdy mnie nie zostawiasz, za Twoją miłość, która trwa, choć ja zawodzę. Niech światło Twojej obecności rozpala moje serce. Niech Twój duch odnawia mnie każdej nocy. Niech Twoja miłość będzie ogniem, który prowadzi mnie ku Tobie. Boże, otwórz przede mną drzwi, które sam przygotowałeś. Drzwi błogosławieństwa, pokoju i nowych możliwości. Wiem, że Ty otwierasz to, czego nikt nie może zamknąć. Pomóż mi ufać Twojej woli, nawet gdy nie widzę jeszcze drogi. Panie, powierzam Tobie siebie i moją rodzinę. Zajmij się nami, jak tylko Ty potrafisz, z czułością i miłością. Dziękuję Ci za Twoją wierność i za to, że jesteś Ojcem, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Błogosławię Twoje święte imię, Panie, i oddaję Tobie całą chwałę i cześć. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję za wspólną wieczorną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj nasz kanał Wspólna Modlitwa. Niech Boży pokój i błogosławieństwo będą z Tobą dziś i każdego dnia. Szczęść Boże!